Mała dziewczynka podnosi telefon swojego taty i mówi w myślach: teraz zapłacisz za cały mój ból. Tym razem na pewno. Odblokowuje telefon i wykonuje wideo rozmowę do mamy. Następnie odkłada telefon na bok i oblewa tatę zimną wodą. Mężczyzna natychmiast się budzi i mówi: co z tobą nie tak? Dlaczego to robisz? Dziewczynka odpowiada: wybacz mi, tato. Mężczyzna wpada w złość i krzyczy: ile razy ci mówiłem, żebyś nie nazywała mnie tatą. Nie jestem twoim ojcem. Zrozum to raz na zawsze. A teraz wynoś się stąd. Opuść pokój. Ale dziewczynka mówi: nie, nie wyjdę, dopóki ona nie odejdzie. Mężczyzna odpowiada: powiedziałem ci, żebyś wyszła. To moja dziewczyna. Nigdzie się nie wybiera. Dziewczynka krzyczy: mam tego dość, to ty odejdź. Mężczyzna mówi: jesteś taka niegrzeczna. Twoja matka dowie się o wszystkim. Dziewczynka mówi: moja mama pracuje w policji. Może cię stąd wyrzucić. Mężczyzna odpowiada: słuchaj uważnie. Twoja mama bardzo mnie kocha. Zgadza się ze wszystkim, co mówię. A jeśli zechce, mogę wysłać cię do innego kraju, tak jak zrobiłem to z twoją babcią. A teraz wynoś się. Wypycha dziewczynkę z pokoju. Mama, która wszystko widziała przez wideo rozmowę, mówi: jak mogłeś to zrobić mojej córce? Teraz poniesiesz konsekwencje. Podchodzi do córki i mówi: hej kochanie, wszystko w porządku? Dziewczynka kiwa głową. Dobrze, teraz zrób jedno. Idź pobaw się zabawkami. Muszę coś załatwić w pokoju. Zaraz wrócę, dobrze? Kobieta idzie i puka do drzwi pokoju. Mąż wpada w panikę i mówi do swojej dziewczyny: szybko, schowaj się gdzieś. Kiedy otwiera drzwi, żona mówi ze złością: dlaczego tak długo nie otwierałeś? Mężczyzna odpowiada: przebierałem się. Przyszłaś nagle. Żona patrzy na niego i mówi: przebierałeś się. Nadal masz na sobie piżamę. Kogo ukrywasz? Mężczyzna mówi: ukrywam. O czym ty mówisz? Nikogo tu nie ma. Żona przeszukuje pokój. Dziewczyna się ukrywa, ale kiedy żona zagląda pod łóżko, dziewczyna ucieka. Mała dziewczynka ją łapie i zaczyna wołać mamę, ale zanim mama przyjdzie, dziewczyna ucieka. Mama podchodzi do córki i pyta: co się stało? Powiedz mi. Dziewczynka mówi: mamo, kiedy zadzwoniłam, ta dziewczyna była z nim w pokoju. W tym momencie wchodzi służąca, tak naprawdę dziewczyna mężczyzny, i mówi: czy wszystko w porządku? Wyglądacie na zmartwionych. Kontynuuje. Byłam na zakupach na rynku i wróciłam w pośpiechu. Mężczyzna mówi do żony: rano służąca dała naszej córce za dużo słodyczy, dlatego mówi dziwne rzeczy. Żona mówi do służącej: zabierz ją stąd. Służąca siłą zabiera dziewczynkę. Później mąż i żona śpią. Mężczyzna cicho wstaje i idzie do służącej. Zaczyna mówić jej miłe rzeczy. Dziewczynka po cichu nagrywa ich telefonem. Kiedy wychodzą z pokoju, dziewczynka idzie do mamy, budzi ją i pokazuje nagranie. Mama ogląda wideo i czuje się załamana. Tymczasem mężczyzna i służąca rozmawiają w samochodzie. Żona również tam przychodzi. Mężczyzna ukrywa służącą w samochodzie. Żona mówi: poczekaj, rano włożyłam coś do bagażnika. Muszę to wyjąć, zanim pojedziesz. Mąż mówi: nie, nie, ja to wyjmę za ciebie. Żona mówi: dobrze, ale co się dzieje w środku? Otwiera drzwi samochodu siłą i widzi służącą siedzącą w środku. Krzyczy: co ty robisz w moim samochodzie? Powiedz prawdę. Służąca mówi: proszę pani, ja tylko. Ale żona daje jej mocny policzek i mówi do męża: wiem wszystko, to twoja dziewczyna. Miałeś romans z naszą służącą. W obecności ich córki mężczyzna mówi: nie, powiedziałem jej, że jestem żonaty. Żona krzyczy: przestań kłamać. Następnie mówi do służącej: jesteś zwolniona, wynoś się. Służąca odchodzi. Mąż mówi: proszę, porozmawiajmy. Mamy córkę. Żona odpowiada: nie mieszaj mojej córki do tego. Ona zaakceptowała cię jako ojca, a ty ją też zdradziłeś. A teraz idź, wynoś się z naszego życia. Wyrzuca go z domu.